Wizja boczna. Spokojnie idzie w dół. W poziomie teraz jedziemy. Czekaj, który poziom jest? czterdzieści. czterdzieści dochodzi do tego pionu. sześćdziesiąt centymetrów idzie w tamtą stronę. I schodzi w ten dół już teraz pion. Kawałek i znowu w poziom i tu jest to połączenie. Tu widać nawet znowu rozsądek. Dobra, no spróbuj jeszcze raz. Dobra, połóż się, nic się nie stanie. Idzie w dół sześćdziesiąt centymetrów.
Do czego?
To te małe.
A stąd będzie ostatnio. Jeśli tu będziesz śpiewać.
Nie, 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 nie.
Powiedz, że to ostatnie.
Boga to ujebany. Nie ma już tam
Jak będziesz miał, Waldek, problem, to ja wycofam do tego trójnika, bo to od pionu jest raptem dziesięć centymetrów. Jest kolano i od razu łączenie z żeliwem. To będziesz miał wyżej te, ten urządzenie, co?
A to, że wyżej to...